Siemano, eee, zobaczmy, za ile sprzedamy samochód, bo mam opcję Insetta Sport czterdzieści siedem tysięcy. Dobra. A to mi kurwa nie stać. <laughs> Nadal muszę dokładać do tego biznesu, że tak powiem. Eee, Speed Evil Sunray. Sunray. No. siedem i pół tysiąca. osiemnaście tysięcy. trzynaście tysięcy. dwadzieścia dwa tysiące. Pro Turbo Kit. Exhausty cztery trzysta. Tu nawet trzy i pół. Opony piątkę, czwórkę, tarczę. Engine cztery, dwa trzysta, sto osiemdziesiąt. Kurwa, nic nie kupię. A, a żetona kupię? tysiąc dwieście. Kupię żetona. Chipa. No cóż. Więc jestem zamrożony na razie. A mnie nie przejmuje się szczerze jakoś tym bardzo. Grand Finals. A, no tak, no muszę najpierw to przejść, żeby... Eee, Derby Finals. Dyszkę, dyszkę. Dyszkę się wygrywa. To co kurwa, co to jest dycha? Eee, race. Wiecie co, ja bym poprzechodził sobie te eventy, szczerze. I tak bym kiedyś chciał to robić. Stone Skipping. O, to na przykład. I na rejsie parę torów takich będzie, nie wszystkie zaliczyłem. Na sto procent, że tak powiem. Bo ten samochód nie jest do końca zwrotny, uważam. Ale nie ma też tragedii. Ja za buldożera pewnie dostanę. Chociaż pewnie jakieś kasztany będą lepsi. Strasznie dużo nitra dostajemy tym samochodem. No to ma związek jakby z pojemnością tej butli, tak? Więc niektóre samochody mogą, mają lepszą opcję kupienia lepszej butli.
A niektóre takiej opcji nie posiadają. Nie będę, wiecie, robił piętnastu minut, żeby zarobić dychę, jak ja mogę na jakimś swimming poolu zarobić ósemkę, załóżmy w chwilę. Że wiecie, o co chodzi, ludzie. Wariaty. Tylko że ta Kate jest z innego okrążenia. <laughs> Ja się jej bałem. Dobra. Pobiłem jednak rekord. Cztery koła. No, zawsze spoko, nie? Eee, Sun Speedway. Także wiecie, samochód mamy. Nazwę odcinek Zarabiamy. Troszkę trzeba będzie zarobić. Myślałem, że z tego Grand Finals będzie troszkę więcej. A jednak zaskoczenie. Patrzcie, ten samochód nie daje rady zakręcać aż. Ja muszę cały czas na zakręcie jechać. No nie, czasem muszę zwolnić. Ale on zasuwa. Ale tu by można było farmić hajs. Bez kitu. Ale na, na razie nie ma takiej potrzeby. Porobimy to, czego nie porobiliśmy jeszcze. Derby jakieś. To wykończajmy tą grę. Wykończajmy, ja jeszcze nie przeszedłem. Jeszcze został mi ostatni tier. Ej, właśnie, miałem zobaczyć, czy to się tiery nazywa w końcu. Czy to ja tak nazywam? piętnaście sekund jedno okrążenie. Minuta piętnaście całość. Minuta dwadzieścia pięć. Dobra. Ile dostanę? trzy siedemset pięćdziesiąt. Spoko. Yy, I tak. Go race. Race. Level. To nie są tiery, tylko levele. Three loop special. Dobra. Będę wiedział.
Czyli jeśli bym na streetie na przykład robił jakiś, nie wiem, ee, kręgle czy coś takiego, curling, to tam dostanę więcej niż z derby, nie? Czwarty jestem. Bo trochę mnie to przerasta. Nie mam jakby miejsca do rozpędzenia się bardzo. Będziemy się starać przeżyć. A to ostatnie okrążenie. Także muszę się postarać. trzydzieści sekund to aż trwało. Derby bowl. No dużo tego derby. Wydaje mi się, że nasz samochód jest dosyć wytrzymały. Ale gorzej jak się na nas wszyscy rzucają. Wtedy nici z wytrzymałości. Press reset.
Kate Jackson. Dobijają mi wszystkich. Wszystkich mi dobijają. No kurwa, i dostają punkty za to. A z tego jest bardzo dużo, za finiszowanie. Widzicie? pięć gwiazdek. Wyszła też taka gra Wreckfest. Nie wiem, czy przypadkiem nie jest ona twórców tech, też Flatouta. Ale nie dam sobie głowy uciąć. Stawcie mnie. Mogłem sam siebie rozjebać. Ojeju. Ja chyba do derby się nie nadaję. Dobra, weźmy carrier. Garage. Sunray. Get in. Upgrade shop. Engine. Butla za osiemnaście. dwadzieścia dwa, kurwa, co za ceny. Piąteczek. Czwóreczek. Ósemeczek. Nemeczek. A tu jest drugiego poziomu, a tu trzeciego, kurwa. trzy sześćset, dwanaście koła, kurde. cztery trzysta, trzy pięćset.
Street. Sky Jump. Baseball. Speedway Ride. Zobaczymy, jak on będzie tutaj się sprawował. Myślę, że chujowo. Czy nie jest on ulepszony? Nie pojedzie szybciej. Nie pojedzie szybciej. Niż dwieście trzydzieści dwa nie pojedzie szybciej. No cóż, no nieulepszony samochód, tak? Ma jeszcze potencjał i tak. Nie wiem, czy przypadkiem takiego wyniku to ja nie osiągałem tym poprzednim swoim. Issetto Sport. No trudno, trzecie miejsce. Ale zawsze jakiś pieniążek wpadnie za to. Co jest nam jak najbardziej potrzebne. Poczekajcie. Jestem, piętnaście minut materiału minęło. Lecimy z trzecim okrążeniem. I tyle. Niestety. Więcej się nie udało. O nie, tego samochodu nie lubię. Nie będę nim jeździł. Pobawmy się trochę tą grą. Ring of Fire. Rocket. I tak właściwie jak już ulepszę ten samochód, to tak właściwie będę spełniony w tej grze. Będę miał wszystko, czego tylko potrzebuję. Ojej.
Trochę słabo. Mniejszy kąt. Mniejszy kąt musi być. To też słabo. To musi być tak perfekcyjnie. Rzekłbym. Musi być kąt dobry. Musimy to trochę wymajnować. No nie. <laughs> Słabo. Nie wiem, które to miejsce zająłem, czwarte? Mmm. Drugie. Drugie mieliśmy. Nie udało się do wody wpaść. I do wody. <laughs> Super. Super do wody wpadłem. Darty będą niedługo z tego race'a. Chyba ostatnie. Cool down. Mainujmy to najwyżej. dwa tysiące siedemset tylko? A, bo to przecież drugie miejsce. Ring of Fire. Dobra. Aż mi pyknie w końcu. Bez, bez czkania nawet mi wyszło. No tylko ja teraz zepsuję na pewno.
Jaki miałem takiego wyniku? Mainujmy. Ale to jest super, podobają mi się te tryby. Pamiętam na początku, jak ja to zobaczyłem, to takie... Ja pierdzielę, co to kurwa jest takie. Wow! Co tu się stało w ogóle? Drugi raz. A teraz spieprzę na pewno. Bardzo długo muszę czekać. Czy tam się best liczy? Czy suma? Nawet nie mam pojęcia. Jeśli best, to raczej mnie nie przebije. Wow! Co? Co? Naprawdę? Taki dobry jestem? Trzy razy mi się udało? O nie! Serio? Czyli tu best się liczy. Co są dostał więcej? Ojeju. Rozumiem. Czyli pyknij po prostu tysiąc sześćset i tyle. tysiąc sześćset pyknąć. Byku, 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 byku. Ale my za trzecim razem też mieliśmy najlepszy wynik. Nie wiem, za co się więcej punktów dostaje. Naprawdę nie mam pojęcia. Także to może być taki łut szczęścia, czy nam się uda, czy nie. Czy on nas przebije. Może o prędkość chodzi. Myślę, że jest to wysoce prawdopodobne. Nadal jestem pierwszy. Mam przewagę czterdziestu jeden punktów. Mi się wydaje, że chyba chodzi tu o prędkość. A ja pamiętam, że ja for fun lubiłem nawet sobie pograć w te minigierki.
No to nie było za dobre. Wygrałem czy nie wygrałem? Nie wygrałem. O, nie, przebił nas, super. trzy siedemset. E, dobra. Super. Upgrade shop. Engine. Ale drogie to, nie? dwadzieścia dwa koła, kurde. Skąd znaleźć takie pieniążki? dwanaście, wszystko tyle kosztuje, że szok. Go race. Street. Sky jump. Zobaczmy tutorial, jak ziomek się wybił. No dobra. dwadzieścia stopni zaledwie. Takim chujem on tak poleciał wysoko. Przecież to jest niemożliwe wręcz. dwadzieścia stopni, naprawdę? Są dwa skoki tylko, tak? sto dwa metry. sto dwa metry. No ja trochę inaczej się wybiłem na dwudziestu stopniach. Nie wiem, co on odpierdolił. Myślę, że nie ma co brać przykład z tego poradnika, bo on jest gówno wart chyba. Jak się kurwa dalej wybić? trzysta trzydzieści pięć. Jakim cudem niby można wybić się na trzysta trzydzieści pięć? Serio chciałbym wiedzieć. Może zbagować grę jakoś trzeba? Nie, nie wiem, kurwa.
Cały czas mi się wydaje, że daleko się wybijam, a to gówno prawda. Serio, no weźmy jeszcze raz to, bo ja, dla mnie to jest fascynujące. W jaki sposób można było to zrobić? Baseball. Oglądajmy tutoriale, no. Continue. Aha, może bliżej prawej strony. No rzeczywiście może to mieć sens. No kurwa. Gówno. Trzy rundy jeszcze, ja pierdzielę. A to jest łącznie wynik liczony, czy jak? No, to jest gówno mi wychodzi. No. Gówno jebane. Jak ja mam go wybić tak dobrze? Jebać to. Eee, go race. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Cześć.